Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jest godzina... Która jest godzina? Godzina około ósma, a ja nagrywam dla was film. No i po tytule możecie się domyśleć, że nie jest to haul, jest to ogłoszenie konkursu na animację z LEGO. No i co trzeba zrobić? Na animację z LEGO, ale jakie są wymagania? Wymagania. Trzeba zasubskrybować mój kanał, bo bez tego tak jakby ani rusz. Trzeba dać lajka pod filmem, no bo fajnie by było, nie? Jak już zrobicie ko-, e, animację, albo wiecie, że zrobicie, to napiszcie mi w komentarzu po prostu biorę udział. To będę mógł wtedy zobaczyć. Jeżeli nie macie swojego kanału, to możecie ją przesłać do mnie na Gmaila, y, którego podam wam w opisie. Y, animacja powinna być o wojnie, powinna trwać około trzydzieści sekund. Y, powinna ta animacja, no mówię, być o wojnie, no i powinna być z LEGO. W większości. Nie obrażę się, jak będzie, nie wiem, LEGO kontra coś tam albo coś w tym stylu, ale musi być ta animacja z LEGO. No mówię, powinno być chociaż yy, trzydzieści sekund filmu, czyli przy ośmiu klatkach dwieście czterdzieści klatek powinno wam wyjść. No właśnie, jeżeli chodzi o klatki, to od sześciu do, od sześciu do piętnastu, bo no tyle maksymalnie, bo nie będę oglądał animacji w trzydziestu klatkach robionych taki jakiś strasznie ten, znaczy mógłbym oglądać, ale chodzi o to, żeby każdy miał równe szanse, nie? Żeby mogli też wygrać ci trochę mniej bardziej doświadczeni lub ci dopiero zaczynający. Dlatego od sześciu do piętnastu klatek. No i jakie są nagrody? Za trzecie miejsce będą, będzie klocki jakieś tutaj randomowe i podróbki jakieś Cobi. Tutaj mamy na przykład to Lego jakiś, kolejny z Lego.
Jakieś tutaj dwa podrób, dwie podróbki. Nie, no są używane klocki, więc mam nadzieję, że nikomu to przeszkadzać nie będzie. Tutaj kolejny Lego. Tutaj też jakieś Lego i Cobi. Znowu jakieś Cobi i Cobi. Ogólnie ludziki w tym konkursie są z Cobi, bo ja Cobi w ogóle prawie nie używam. Mamy też taki karabin duży z Cobi, których już się nie używam. Mamy też taki bardzo już, no, no starszy ludzik, bo ja ten czołg kupiłem z trzy lata temu, więc ten ludzik też ma trzy lata. A ten ludzik to jest w ogóle perła, bo może wam się wydawać, że to zwykły ludzik, ale on ma, on jest, słuchajcie, z gazetki, z limitowanej gazetki, z Cobi. Znaczy z gazetki, do której dawali ludzika Cobi, więc nigdzie takiego nie znajdziecie sobie, nie kupicie. Więc taki ludzik może być wasz za trzecie miejsce. Za drugie miejsce jest podróbka Lego, ale myślę, że nie jest taka zła. Może się dużo ludzi obrazi, że o, podróbka Lego, łe, łe, łe. No ale mi się podoba taka podróbka, w sensie, no musiałem taką kupić, bo też nie jest mój budżet największy. No i ona ma czterdzieści jeden klocków, myślę, że nie wygląda aż tak źle. Do tego dorzucam wam kierowcę z Cobi, chyba od jakiegoś tam działa. I jeszcze randomowe jakieś tutaj klocki z Cobi i z Lego. Tak, nie ma żadnej podróbki. Więc macie tutaj też troszkę randomowych klocków. No i za pierwsze miejsce chyba najlepsza nagroda. Oryginalny zestaw LEGO Creator, Creator trzy in jeden. O, tak się zestaw prezentuje. Więc myślę, że no pierwsze miejsce naprawdę się jakoś trzeba postarać, żeby to pierwsze dostać. Mam nadzieję, że dużo ludzi weźmie udział, żeby była jakaś konkurencja i żeby ten konkurs wypalił, a nie, że dwie osoby wezmą udział i co i no. Mam nadzieję, że nagrody też nie są złe, bo pierwszy raz organizuję konkurs, też mój budżet nie był za duży. Mam nadzieję, że wam się nagrody spodobają, że weźmiecie udział w konkursie. No i życzę wszystkim szczęścia w tym konkursie całym i mam nadzieję, że no najlepsi wygrają konkurs. Bez sensu było to zdanie. No i ja już wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia i cześć. Jest ósma rano, dlatego tak mówię.